Cześć, z tej strony Smartpro i dzisiaj witam was w kolejnym odcinku z gry Stardew Valley. Um, dzień trzeci, wiosna nadal, pada deszcz, słuchajcie, dzisiaj. Także dzisiaj nie musimy nawet podlewać. Um, ale jeszcze oczywiście przed tym, y, jak zaczniemy naszą y, dalszą przygodę, e, zachęcam do zostawienia łapki w górę, jeżeli spodoba ci się ten odcinek już na końcu filmiku. Um, i do zasubskrybowania tego kanału, bo lecimy po dziewięćdziesiąt pięć e, subskrybentów, także mam nadzieję, że nam się ten cel uda, a ja już zaczynam. Jutro jest słońce, także jutro niestety trzeba będzie podlewać. Szkoda. Dobra. Wszystko rośnie. E, wszystko rośnie, także jest git. E, no i od razu e, idziemy szukać y, rzeczy do, do nasion wiosennych, bo słuchajcie, przydałoby się to. Y, przydałoby się to. Y, o, horseradish. <laughs> Ukryty na końcu tego. Ukryty jest, y, był na końcu drogi. O, robaki. Copper ore. Czyli miedź chyba. Miedź po prostu. No fajnie, dobrze. O, lik. Lik się przyda. Lik się przyda bardzo. Tam nie pójdziemy, bo tam y, kopią. Ale piątego, y, w, chyba w piątek będziemy mogli już tam wejść. Także jeszcze musimy troszeczkę poczekać, ale biegiem czasu tam wejdziemy. Dobra. Szukamy defodilów teraz. Bo jesteśmy w obszarze defodilów. O, no jak pięknie. Akurat się znalazł jakiś. Dobra. Idziemy teraz tutaj. Śmietniki, bo przeszukać. <laughs> Dobra. Y, I need eel. Wezmę, ale nie, nie zrobię. Bo węgorza to ja raczej nie wyłowię na tym moim zerowym poziomie łowienia ryb. Także niestety sorry, ale tego nie mogę zrobić. O, i muszelki. Muszelki też są spoko. Muszelki chyba... Muszelki chyba y, mogły być do Community Center wrzucone. Także ja sobie jedną zostawię, a resztę sprzedam. I nie mam już miejsca, no jak zwykle. Normalnie tradycja. O, złoto. Złota to ja się tutaj nie spodziewałem, nawet wam powiem. Yy, No to dobra, musimy iść do domu. Kurde, strasznie szybko się to zapełnia, ten nasz ekwipunek. Ja wiem, co my zrobimy. Yy, zostawimy sobie tylko łopatę, a resztę schowamy w skrzynce w domu. Co wy na to? Myślę, że to jest dobry pomysł. Będziemy mieli więcej miejsca na zbieranie różnych rzeczy jakichś. Także git. Dobra. Także tak, jedną muszelkę zostawiamy w skrzynce, a dwie sprzedajemy. Dobra. Lecimy. I jesteśmy już. Teraz idziemy do skrzyneczki. Jedną odstawiam. Dobra. Mamy tak. No nie mamy dandelionów. Dandeliony teraz nam potrzeba. Kurde. Trzeba dandeliony. Bo bez tego nic nie będzie. Dobra, czekajcie, no to to sprzedam. I zostawię moje narzędzia. Wędkę sobie zostawię, może pójdziemy coś połowić. No i dobra. Idziemy. Może yy, na dole umarni może będą jakieś dobroci. <laughs> Być może. Do lasu może też nawet wstąpimy. Zobaczymy. Tego zakazanego. Dobra. Okej. Jesteśmy. Teraz nasz trik z krzesłem. Tylko ja bym go o tak odrzucił to krzesło. Dobra. Jesteśmy. Nawet muzyka się inna odpaliła. Halo? Ja chcę tu wejść. Halo? <laughs> Ty, no zblokowałem się. O, ja żyję. To wejdź tam. No, jesteśmy, Jezu. Już myślałem, że się zblokowałem tam. Ale by były jaja. Ja się tam zblokował. Czekajcie, połowie ryby. Koło slajma, ale to się nic nie stanie. <laughs> Chyba. <laughs> Dobra. Aha, no. Śmierci to raczej nie potrzebuję.
Te rybki. Albo karpia, albo... albo catfisha. Albo jeszcze woodskipa ewentualnie. No. Dobra. O, jest ten mój paseczek. Ten mój paseczek jest najlepszy. Taki mały. Dobra, karpia żeśmy złowili. Ile on? trzydzieści złotych kosztuje. Dobra. Dobra. Jest branie. Ja tutaj to nawet chyba przyspieszę w moim programie do montowania. Także okej. Łowimy. Okej, kolejne branie. O! To jest catfish. To jest catfish jak nic. Jak ja to złowię, to jestem prawdziwy gość. Nie wierzę w to. Złowiłem catfisha. <laughs> No, powiem wam. No, jestem z siebie dumny. Jestem z siebie dumny, wam powiem. I level wbiliśmy w rybach. Dobra. O, kolejny catfish. Nie gadajcie. O, już za pięknie by było. Ale powiem wam, że fajnie było, ładnie było to. Ładnie to się y, sprawdziło. No cóż, łowimy dalej. Okej, kolejne branie. O, catfish. Dobra, to wyłowimy dwa, jednego sprzedamy, jeden do community center. Tylko jeszcze jak go złowimy, jeszcze nie mam pewności, że go złowimy. On się strasznie szarpie. No zobaczcie, co robi. Dobra, kurde. Wyrywa się. Dobra. No kurde, już był tak blisko. O. Dobra. Nie, no ja nie wierzę, mam drugiego catfisha. No dobra. Trzeci catfish, jesteście chętni? <laughs> Dobra, łowimy dalej. Okej, teraz jakieś śmieci. No. Ja te śmieci to powywalam, słuchajcie. To nie ma co trzymać, to nic nie daje. Także łowimy dalej.
Dobra. Kolejne śmieci, czyli kolejne wywalenie. Okej, jest branie. Aj. To już nie jest niestety y, catfish. To już jest karp, a karp albo łódzki karp. Dobra. Dobra i karp. Trochę sobie zarobimy z tego jeziora. Nawet. Ten slime w ogóle ja nie wiem, on jest jakiś upośledzony, że on mnie nie widzi. Dobra. Okej, jest kolejne branie. O, catfish jak nic. Catfish number two. Number three raczej. No dobra. Łowimy. Catfishe coś znikają. Czyżby się ich pora już kończyła? Czy nie? Jeszcze są dwa. To jest tylko wizualny upgrade, także to nic może nie znaczyć. Dobra, mamy skarb. Lecę po ten skarb. Dobra. Karpik i skarb. Zobaczymy, co jest w skarbie. Uwaga. Geoda. No ładnie. Ej, ale... Ej. Ja dostałem tego takiej informacji, że znalazłeś, znalazłeś geodę, możesz to rozbić u tego, u Blacksmitha. Nie było czegoś takiego. Ciekawe czemu. Czy coś się zepsuło, czy po prostu jak z, yy, ze skrzynki wyłowisz, to się, nie wiem, psuje i nie ma tego. Nie dodali twórcy może. Może coś takiego. Dobra, kolejne łowienie. I to chyba jest karp. Tak, to jest karp. Widać to. Dobra. Okej. A nie było catfisha kolejnego. Z... O, o, o! Pojawiło się tutaj jezioro z bąbelkami. Jezioro z bąbelkami jest fajne. Bo szybciej ryby się w nim produkują. Czekajcie. Może tam dorzucę? Dorzuciłem, dobra. Okej, gazeta to wywalamy od razu. Znowu trafiłem, dobra.
Okej. Karp kolejny. No dobra. Dzisiaj jest odcinek połowowy. Także dla tych osób, którzy albo lubią, albo nie lubią, jeszcze nie wiem, czy to ono przyspieszę, czy nie. Także albo mnie słyszycie w czasie, jak na przykład ryby nie biorą, albo mnie nie słyszycie, jest przyspieszenie. Nie wiem, jak ja to zrobię. Ale myślę, że chyba y, po prostu ja tam się wyciszałem, jak ryby nie brały. Y, w takich momentach właśnie, jak przed chwilą. O! No i poszedł. To był ten, to był catfish. To był catfish. Dobra. Karpik. Chyba nie będę wycinał, nie będę wam przyspieszał ani wycinał. Po prostu będziecie, nic nie będę mówił w czasie połowów. Jak będą ryby brały. Jak będę łowił. Dobra. Śmieci. Chciałem catfisha jeszcze sobie jednego złapać. Dobra, ale to jest karp niestety. Okej. Okay. Ile zarobimy na tych rybach? Jak je sprzedamy. Myślę, że całkiem sporo możemy się tutaj narobić. Narobić, zarobić. Dobra. Okej. O, catfish. Albo nie. Nie, to nie jest catfish. Co to jest? Woodskip może. Pierwszy woodskip? <laughs> Bo ja tak długo łowię i ani jeszcze jednego woodskipa nie wyłowiliśmy. Czekajcie, dajcie mi się skupić. Kurde. No kurde. Albo catfish, albo woodskip. Już nie wiem, co to było. Ale raczej catfish, bo on się tak szarpie. Poznaję. Dobra, karp. Okej. Także dzisiaj jest ten odcinek najnudniejszy. Chyba, że dla kogoś jest to fajne. To jak najbardziej niech ogląda, jak mu się podoba. Catfisze są tutaj najbardziej płatne. O, woodskip albo catfish. Woodskip chyba. Woodskip, dobra. On siedemdziesiąt pięć jest warty, no dobra. Może być. Drugi poziom wędkarstwa, no dobra. Uwaga. Karpik, widać to.
Dobra. I nie wiem, od czego to zależy. Jeszcze nigdy tego nie sprawdzałem. Od czego to zależy, że raz jest srebrna, raz jest zwykła, raz jest złota. Jak na przykład perfekt w łowie, to czasami jest nawet i zwykła. Naprawdę nie wiem, od czego to zależy. Czy to się losuje, czy coś na to wpływa. Ciekawe. Dobra. To jest karp. Ja bym chciał catfisha. Halo, dawać catfisha albo woodskipy. Bo to trzydzieści siedem, dwieście dziesięć i dwieście dwadzieścia pięć karpy. A reszta więcej jest płatna. Także chciałbym poza karpiem też co innego. Dobra. Okej, jest dziewiąta P M w ogóle. Także zaraz będziemy musieli do domu wracać. Dobra. Kolejne zarzucenie. Tu w ogóle jakaś roślina pływa. Chci-, chciałbym ją złowić też. A zobaczymy, czy nam się uda. Okulary. No, okularów to ja raczej nie chcę. Nie jestem yy, niewidomy. Czy nie mam problemu ze wzrokiem? O, catfish, catfish! Pierdziele. <laughs> Jeszcze skrzynkę dali. Zobaczcie, jakie pazerne. Jakie chciwe. Chcieli, żeby się ktoś namówił na skrzynkę. No, no. Kolejny catfish. Dobra, może tym razem. A nie mówię hop. Dobra. Kurde. Poszedł. Ten slime w ogóle przemieścił się. Zobaczcie, on jest już tu. A tam jest jakiś czai się za tym, za kolumną <laughs> na mnie. No ciekawe. Czekajcie, wywalę. Zjem onionsa jednego. Jeszcze raz w głowie. Może z-, złapię coś. Dobra, jest coś. Catfish.
Jest! Ho! Mamy! Mamy catfisha, dobra. Ostatnia ryba i wracamy do domu. Już się robi strasznie późno. Tutaj jakoś tego nie widać, zobaczcie, jest jakoś jasno, ale na dworze jest ciemno pewnie. Kolejny catfish. Nie, nawet tego nie biorę. Nawet tego skarbu nie biorę. Albo jest szansa. Dobra. O! Kurde! O! No! Oj, nie. Je, jedna energia. Dobra, ostatnia, ostateczna już to ryba. To, to jest już ostateczna ryba, bo ja już tu się zapędzam. I chcę więcej łowić. Ostatnia ryba. Dobra. Catfish, catfish. Na zakończenie. Na zakończenie dnia. O. Jest! A. Dobra, wracamy. Wracamy z połowów. No dzisiaj, jak widzicie, wyszedł dzień nie taki jak planowałem. Nie planowałem takiego dnia, ale wyszedł taki dzień, jaki wyszedł. Hmm. O, widzicie? Zobaczcie. Tutaj teraz jest ciemno, a tam jakoś nie było tego widać. Aż tak, że jest ciemno. Dobra. Wracamy do domu, ciu. Aha, tędy nie przejdę. Aha, super. Okej. Teraz tutaj przez buszę. <laughs> No jest getting late, jest dwunasta w nocy, już jest y, ten, środek nocy. Dobra. Idę sprzedać ryby i w, y, idziemy spać. To znaczy tak, sprzedajemy te, tą zostawiamy, tą zostawiamy. Geodę zostawiamy i... Dobra, i karpia też jednego zostawiamy. Także co? Wszystko posegregowane. Jeszcze się z wami nie pożegnam, bo zobaczymy, jakie profity z tego. Uwaga. Fishing. Fishing, dobra. I... O. tysiąc trzysta osiemdziesiąt dwa to jest jak na, na, na sam początek, to jest bardzo dobry wynik. Także no jestem zadowolony. Dajcie znać, czy wam się dzisiejszy odcinek podobał. A ja co? Będę kończył już ten odcinek. No, odcinek wyszedł rybny. <laughs> Nie planowałem, ale no wyszedł. Także co? Ja byłem SmartPro. Zachęcam do zostawienia łapki w górę, jeżeli spodobał Ci się dzisiejszy odcinek. Yy, oraz subskrypcję.
A ja co? Klikam OK i do zobaczenia jutro. Także co? Pa pa!